Układ Otwarty, Igor Janke, witam Państwa serdecznie. Jak widzicie, nowa czołówka, nowe studio. Układ Otwarty się rozwija, między innymi rozwija się dzięki patronom, którym bardzo dziękuję za wsparcie, za pomoc. Wszystkim tym, którzy chcieliby stać się częścią tego projektu i również wspierać Układ Otwarty, serdecznie zapraszam. Możecie to zrobić za pośrednictwem serwisu patronite kropka p l. A teraz do rzeczy. Na granicy rosyjsko-ukraińskiej zbiera się coraz więcej wojsk. Ta koncentracja postępuje. Rosyjska, rosyjskie wojska pojawiają się też na Białorusi. Są kolejne prowokacje. Rosyjski M S Z wycofuje część swoich dyplomatów z Kijowa. O tym, co robi Moskwa, co może stać się w najbliższych dniach dzisiaj w Układzie Otwartym. Marek Budzisz, Tygodnik Sieci, Strategy and Future. Witaj serdecznie w Układzie Otwartym.
Dzień dobry.
Marku, co się dzieje dzisiaj w Moskwie? Wedle tego, co wiemy, na jakim etapie są plany agresji albo blefu wobec Zachodu? Jak blisko albo jak daleko jesteśmy tego, czego wszyscy się obawiamy, czyli rozpoczęcia inwazji na Ukrainę?
No właśnie nie wiemy, czy to są plany inwazji, czy to są plany blefu. Rosja działa w ramach takiej zasady, takiej ambiwalencji strategicznej, kiedy nie wiadomo w gruncie rzeczy, o co chodzi, do czego zmierza i jej działania można, można różnie interpretować, ale jednocześnie wykonuje szereg posunięć, które mają pokazywać, po pierwsze zwiększać presję, po drugie, i to zarówno narracyjną, jak i też tam faktyczną, jak i pokazywać, że może się poruszać w każdą stronę po tej umownej drabinie eskalacyjnej, czyli zarówno zwiększać napięcie, jak i zmniejszać, jeśli jej żądania zostaną przyjęte.
Co to znaczy ta ambiwalencja strategiczna? To znaczy to, że może zarówno zakładają, że zarówno mogą uderzyć po prostu w Ukrainę, ale też działać w inny sposób? Czy co się kryje za tym pojęciem?
No to się, za tym pojęciem kryje się budowanie takiej, takiej sytuacji, kiedy Rosja, Rosja ma swobodę manewru, kiedy może albo na przykład uderzyć wojskowo na Ukrainę, jeśli podejmie taką decyzję, albo tego nie robić i też znajdzie uzasadnienie ku temu, no bo na przykład minister, rzecznik prasowy Kremla Pieskow mówił o tym, że, i to powtarza dość regularnie tego rodzaju komunikat, że Rosja na własnym terenie może prowadzić ćwiczenia wojskowe tak, jak jej się podoba i nikt w to nie ma prawa ingerować. A to, co się dzieje na granicy z Ukrainą, no to nie jest żadne przygotowanie do inwazji, ale właśnie element ćwiczenia gotowości armii, armii rosyjskiej. Ale oczywiście mogą, są też możliwe inne interpretacje. Druga strona jest, czy ma w pewnym sensie utrudnione rozeznanie sytuacji. Nie wie, czy Rosja gra na poważne, nie, czy, czy zmierza do, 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 do eskalacji, czy, czy raczej trzeba dawać wiarę temu, co mówi Pieskow, ale też i minister Ławrow, który, który w podobnym duchu się wypowiada. Tu chodzi o wzmocnienie, nazwijmy to, pewnych argu- siły argumentów rosyjskich na potrzeby negocjacji, bo równolegle przecież cały czas trwają, trwają negocjacje.
I to, że trwają te negocjacje, to jest już pierwszy sukces Moskwy. Powiedz, co wiemy dzisiaj, kiedy to nagrywamy?
No nie, to ja,
Mhm. Proszę bardzo.
znaczy ja, ja nie podzielam takiego rozpowszechnionego w Polsce przekonania, że same kontakty są już zapowiedzią ustępstw. To, to tak być nie musi. Na razie te rozmowy, które miały miejsce w ubiegłym tygodniu, pokazały, że Zachód, generalnie rzecz biorąc, prezentuje twarde stanowisko i oczywiście proponując Rosji pewną formułę, nazwijmy to kompromisu, czy raczej dążenia do kompromisu, wcale nie ma zamiaru ustępować. W związku z tym to raczej narracja rosyjska podkreśla to, że pierwszym sukcesem jest to, że rosyjskie propozycje zostały poważnie, poważnie potraktowane. No ale to, że one będą poważnie potraktowane, to o tym decyduje rosyjski potencjał nuklearny i wojskowy, a nie to, że Waszyngton i, i stolice europejskie zechciały przybyć na, na rokowania. To, to, to jeszcze tak nie jest, że rozmowy oznaczają, czy muszą prowadzić do ustępstw. Jest takie ryzyko, ale myślę, że jeszcze za wcześnie o tym mówić.
Miałem na myśli to sam fakt tego, że strony, że szantażysta musiał doprowadzić do tego, że strony usiadły do rozmów. To nie były jakieś cykliczne negocjacje, prawda? Tylko najpierw ktoś przystawił karabin do głowy i mówi: siadaj, rozmawiaj ze mną.
No ale, No właśnie Rosjanie twierdzą, że żadnego karabinu nie przystawiali. Oni po prostu prowadzą manewry wojskowe, tak jak NATO prowadzi cały, całą sekwencję manewrów, począwszy od dalekiej północy, a zakończywszy na, na, na Morzu Śródziemnym. Te akweny są też regularnie patrolowane, patrolowane przez natowskie siły zbrojne. No to jest właśnie ta przewrotność rosyjskiej argumentacji. Oni mówią, że tu, tu żadna presja nie jest wywierana. To jest normalna, rutynowa działalność, mało tego, działalność w gruncie rzeczy wymuszona polityką Paktu Północnoatlantyckiego. A w związku z tym no, trudno, trudno tu mówić o tym, że Rosja jest szantażystą. To, to już jest interpretacja. W rozumieniu rosyjskim przejaw rusofobii wręcz, takiego programowego, czym się ich zdaniem cechują Polacy i Bałtowie, upatrywania w Rosji tylko i wyłącznie wroga. Nie mówię o tym po to, że, czy, czy, żeby dać do zrozumienia, że podzielam tę argumentację. Ja jej nie podzielam, natomiast no to właśnie pokazuje to, od czego zaczęliśmy, tę ambiwalencję, te, to, te, to, to zatarcie intencji, to, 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 to budowanie sytuacji, kiedy nie wiadomo ani, ani czy Rosja czego ona chce, ani czy już czasem wojna się z Rosją nie zaczęła, tylko na poziomie takich starć poniżej artykułu piątego, tych, tych działań w szarej, w szarej strefie.
A czy wiemy coś na temat tego otoczenia Władimira Putina? Czy tam jest pełna zgoda co do tego, co należy zrobić i o wszystkim decyduje jednoosobowo Władimir Putin? Czy są tam różne frakcje, które, no nie wiem, chcą rozegrać jakieś swoje interesy albo wywierają nacisk na, na, na Putina?
Mnie się wydaje, bo o tego rodzaju dyskusja już trwa wśród rosyjskich elit od co najmniej, myślę, wiosny tego roku, że tam są generalnie rzecz biorąc dwie frakcje. Frakcja, nazwijmy to pragmatyków, którzy uważają, że polityka rosyjska powinna z grubsza rzecz biorąc wyglądać tak jak teraz. To znaczy, że Rosja, pokazując swoje możliwości i pokazując swoje, swoją determinację do użycia ewentualnie narzędzi już presji wojskowej, powinna wymuszać w trybie dyplomatycznym ustępstwa ze strony Zachodu. I w tym sensie, gdyby mówić o jakiejś umownej linii Putina, to to jest polityka uznawana w Rosji za pragmatyczną. Ale jest też linia, nazwijmy to nieco bardziej stanowcza, To kiedy się weźmie na przykład publicystykę umieszczaną regularnie w takim periodyku Myśl Wojskowa, którą wydaje rosyjskie Ministerstwo Obrony, to jest główny, główny teoretyczny periodyk rosyjskich sił zbrojnych, no to tam jest prezentowany pogląd, że w gruncie rzeczy trzeba zbudować twierdzę Rosja, trzeba się odwołać do pewnego mobilizacyjnego paradygmatu organizacji społecznej, zarówno w sensie organizacji życia gospodarczego, jak i, jak i społecznego, ale też i, i pewnych procesów wychowawczych. Armia to powinna być absolutnie w świetle tego rozumianego, tak rozumianego, rozumianego podejścia jakby kośćcem, wokół którego będzie zbudowana, czy powinna być zbudowana nowa Rosja. A w perspektywie ta polityka rosyjska wobec państw bliskiej zagranicy i, i, i dalszej zagranicy, jak to oni mówią, powinna być jeszcze bardziej niż dzisiaj twarda i stanowcza. Paradoksalnie w tym ujęciu to Putin jest takim, bym powiedział, no może nie jastrzębiem, ale raczej bliżej podejściu gołębiemu. On, on tak by się tutaj w takim, w takiej dychotomii plasował.
A jak zachowują się oligarchowie, no, w których tak na zdrowy rozum wydawałoby się, no, że w ich interesie wojna z Ukrainą i jakaś forma blokady, czy ostra, czy bardzo ostra, czy radykalna, czy łagodna, na pewno nie ułatwi im życia, a utrudni. Czy oni w jakiś sposób, czy oni są tymi gołębiami, czy tymi pragmatykami, czy oni próbują powstrzymać Władimira Putina przed, no, przed tym ostatecznym krokiem?
No, Rosja w roku dwudziestym drugim to nie jest Rosja czasów Jelcyna, czy nawet pierwszych lat Putina. Tu oligarchowie mają znacznie mniej, znacznie, znacznie mniej, mniej do powiedzenia, co to, co, to, to, to nikt nie ma co do tego wątpliwości. Można oczywiście dostrzegać pewnego rodzaju różnice nastrojów czy, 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 czy tonu wypowiedzi. No, na przykład oligarcha Friedman, który ma duże interesy w, w Niemczech i, i buduje jedną z największych europejskich firm naftowych, no, wypowiada się, jeśli w ogóle się wypowiada publicznie, nie czyni tego często, w tonie, powiedziałbym, nieco bardziej takim pragmatycznym i prozachodnim. Są tam też oczywiście zwolennicy zupełnie innej opcji, począwszy od takiego trochę kabaretowego oligarchy Małofiejewa, który, który wspiera, wspiera przede wszystkim te ruchy związane z cerkwią, z cerkwią prawosławną, ale też i, i odpowiada za niemałą część ekspansji rosyjskiej na Bałkanach na przykład.
Ale to oczywiście nie ma takiego charakteru, jak miało, jak miało kiedyś. No, ma, mamy miejsce z jakiegoś rodzaju dość skrywaną dyskusją, czy może debatą w Rosji, ale to nie są kręgi, które podejmują, które podejmują decyzje. Rządzi państwo i rządzi elita państwowa, która rozdaje role polityczne, ale też i w zakresie polityki gospodarczej oligarchom. No, na przykład niedawno, kilka dni temu, Putin przyjął na Kremlu tak oligarchę, który jest właścicielem firmy Uralchim, pana Mazepina. I tam w gruncie rzeczy próbował i skutecznie wymusić deklarację po jego stronie, że Uralchim, który jest jednym z największych światowych producentów nawozów potasowych, osiemnaście procent rynku, nie podniesie cen na rynku wewnętrznym rosyjskim, bo Rosja walczy z inflacją, i która ma już poziom dwucyfrowy, ale z drugiej strony, że tenże Uralchim no, pomoże towarzyszom czy przyjaciołom z Białorusi, bo pamiętajmy, że przeciwko białoruskiemu producentowi nawozów potasowych właśnie wprowadzono daleko idące sankcje i, i, i Białoruś ma duże problemy. Tenże Mazepin już w przeszłości próbował kupić Białoruś Kali, czyli ten białoruski kontrakt. No to jest po prostu pewna symbioza grup oligarchicznych z państwem. Oni robią, realizują swoje interesy, zarabiają na tym. <coughs> Przepraszam, pomagając państwu.
A na ile, na ile, na ile wiemy, na ile są prowadzone jakieś rzetelne badania opinii publicznej? Wiadomo, że generalnie Putin, jak rozumiem, jest popierany, jego polityka jest popierana przez dużą część, przez dużą część Rosjan, ale czy wiemy coś na temat ich stosunku do ewentualnej, ewentualnego zajęcia Ukrainy obecnie, czy Rosjanie, czy jakby przeważa takie przekonanie, takie marzenie odbudowy wielkiej Rosji, wielkiego imperium, czy jest też obawa o tym, że zachodni świat nas potraktuje źle i, i tak naprawdę na tym stracimy?
Mnie się wydaje, że ta optyka, jeśli chodzi o Rosję, ona jest, ona jest błędem, dlatego że zdanie rosyjskiej opinii publicznej ma jakieś znaczenie. To nie jest tak, że reżim Putina całkowicie abstrahuje od, od, od w różny sposób artykułowanej opinii publicznej. Nawet można powiedzieć, że oni uprawiają i w tym obszarze politykę pragmatyczną, to znaczy prowadzą dość zaawansowane badania opinii publicznej i regularnie powtarzane po to, żeby znać stan nastrojów i korygują pewne, pewne działania polityczne, jeśli te nastroje wskazują, że, że to byłoby źle przyjęte przez społeczeństwo w swojej, w swojej masie. To rzadko się przekłada na politykę zagraniczną, ale są takie przypadki. No na przykład kilka lat temu Putin zaproponował podpisanie z Japonią traktatu kończącego drugą wojnę światową i rozwiązanie kwestii kurylskiej na warunkach notabene dość korzystnych dla Rosji, bo tam były zapisy mówiące, czy tam w tej propozycji, w gruncie rzeczy ona się odwoływała do takiego porozumienia osiągniętego jeszcze za czasów Chruszczowa w pięćdziesiątym szóstym roku. Ale badania opinii publicznej przeprowadzone na zlecenie Kremla pokazało, że to Rosjanie by bardzo źle przyjęli tego rodzaju ugodę z Japonią, w związku z tym cały temat, temat umarł. Wydaje się zatem, że jeśli chodzi o politykę wobec Ukrainy, to tu możemy mówić o pewnym konsensusie, konsensusie po stronie rosyjskim, zarówno jeśli chodzi o władzę, jak i społeczeństwo. Polity-, w przypadku polityki zmierzającej do, do, do przejęcia kontroli nad Ukrainą, czy jakby wprowadzenia Ukrainy ponownie do, do tego, co określa się mianem ruskiego miru. Czy tak samo społeczeństwo będzie popierało politykę Kremla, jeśli by wybuchła wojna i ta wojna przyniosła ofiary również po stronie rosyjskiej o, o, o większej niźli, niźli, niźli na przykład w, w interwencji syryjskiej skali, no to jest osobne zagadnienie. Tutaj wielu ekspertów uważa, że tego rodzaju wojna nie byłaby popularna społecznie, a, ale to raczej utwierdza, przepraszam,
Sytuacja nie jest, nie jest łatwa.
to raczej utwierdza, przepraszam bardzo,
Mówienie o sytuacji trudnej, ryzykownej nie jest łatwe, ale wracam, oddaję ci głos.
to raczej mm, utwierdza tych analityków, którzy mówią, że Putin nie pójdzie na wielką wojnę z Ukrainą, pójdzie na konflikt kontrolowany o niewielkiej, o niewielkiej skali.
Mhm. A powiedz, jak, co dzisiaj wiemy? Rozmawiamy we wtorek wieczorem, Państwo pewnie będziecie mogli oglądać to od, od czwartku. Na wtorek wieczorem. Co wiemy na temat tej koncentracji wojsk? O ile jest ich więcej niż, nie wiem, tydzień, dwa, trzy tygodnie temu? Jak daleko one są od granicy? Na ile zwiększyła się uzbrojenie sił separatystycznych, bo tam też podobne były jakieś ruchy. Na ile Rosjanie jakby są silnie obecni w Białorusi, jak dużo jest ich wokół, wokół granicy, blisko granicy z Ukrainą?
Z ostatnich informacji, które pojawiły się w mediach amerykańskich, wynika, że z grubsza rzecz biorąc Rosjanie zgromadzili i jeśli chodzi o te, te obszary nadgraniczne i, i Donbas, około stu tysięcy, stu tysięcy żołnierzy i sprzęt, oczywiście przynależny tym jednostkom. Gdyby jeszcze bardziej wchodzić w szczegóły, to jest gdzieś sześćdziesiąt batalionowych grup bojowych, takich uniwersalnych jednostek w rosyjskich siłach zbrojnych liczących gdzieś od sześciuset do ośmiuset żołnierzy, około trzydziestu tysięcy separatystów, no łącznie około stu tysięcy, stu tysięcy żołnierzy. <clears throat> To jest zdecydowanie mniejsza liczba niż to, co liczyli amerykańscy specjaliści, byłoby potrzebne, gdyby Rosja chciała zorganizować agresję na większą skalę. Tam padała liczba około stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy żołnierzy. I to mowa jest o wojskach tak zwanego pierwszego rzutu, bo jeszcze Rosjanie mają oczywiście w zachodnim okręgu wojskowym zgrupowane siły, które są, jakby mają poważny potencjał, no ale one są w pewnej odległości, to są tak, można by je określić jako wojska drugiego, drugiego rzutu.
Ale rozumiem, że, że Rosja jest dzisiaj w stanie też dosyć szybko przemieścić e, e, swoje wojska, że te zdolności do, do przemieszczania wojsk też się znacznie zwiększyły w Rosji w ostatnich latach.
Znaczy Rosja ćwiczy swoje zdolności w tym zakresie, ale nie jest w stanie, nie jest w stanie, to podkreślam, szybko przerzucić znaczącego potencjału wojskowego. No, również i z tego powodu ta dyslokacja wojsk, o której alarmowały amerykańskie służby wywiadowcze, zaczęła się w połowie listopada. Mamy, mamy połowę stycznia, trwa już dwa miesiące, a jeszcze nie zgromadzono potencjału potrzebnego na wojnę o, o dużej skali. Amerykanie, tak jak mówię, uważają, że to by Rosjanie powinni zgromadzić około sto siedemdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy, ale oczywiście, żeby zaatakować. Bo gdyby, gdyby chcieli okupować, o całości Ukrainy to w ogóle nie ma mowy. Gdyby chcieli Rosjanie okupować tę część Ukrainy, tak zwaną lewobrzeżną, czyli, czyli na wschód od, od Dniepru, to z wyliczeń amerykańskich wojskowych wynika, że Rosjanie powinni dyslokować tam siły na poziomie około trzystu dwudziestu pięciu tysięcy żołnierzy. To ich skłania do wniosku, że scenariusz okupacyjny, czy tego, o czym się mówi, czy raczej pisze w mediach, czyli takiego przecięcia Ukrainy na pół, jest scenariuszem niebranym poważnie pod uwagę przez, przez Rosjan. Podobnie zresztą uważają ukraińscy eksperci wojskowi. Tym bardziej, że z punktu widzenia wojskowego taki scenariusz związany też z uderzeniem na Kijów i zdobyciem Kijowa jest bardzo trudny do realizacji. To wynika z ukształtowania terenu. To Dniepr jest bardzo szeroką rzeką, główne budynki rządowe w Kijowie leżą na jej prawym brzegu, czyli na tym, na tym zachodnim. Rosyjskie wojska musiałyby wykonywać obejście od południa gdzieś na głębokość około stu kilometrów od Kijowa, co jest samo w sobie bardzo, bardzo trudne. Zbudowanie przepraw mostowych, nawet pontonowych przez rzekę o, o, o takiej szerokości jest, jest niezwykle już trudne. Atak od północy jest też bardzo problematyczny, bo na północy tam mamy do czynienia z takim rozlewiskiem Dniepru i, i, i to wszystko razem wzięte składa ekspertów wojskowych do budowania tezy, że w gruncie rzeczy Rosja straszy agresją na dużą skalę, ale jej nie planuje i nie przygotowuje się do niej. Co nie znaczy, że Ale to oczywiście nie znaczy, że nie, że nie może mieć miejsca agresja na mniejszą skalę, na przykład na linii rozgraniczenia w Donbasie, na przykład nad Morzem Azowskim, że może mieć miejsce próba budowania korytarza lądowego z Rosji na, na Krym, albo też rozszerzenia rosyjskiej kontroli nad Krymem nieco na północ.
Oby tak było. A, hmm? Tak, a, a powiedz... Tak.
Chodzi o przechwycenie tamy w Chersoniu, tam, tak żeby rozwiązać problem zaopatrzenia w wodę. Więc te scenariusze o mniejszej skali intensywności są realne, o tym trzeba pamiętać.
I to nie znaczy, że one, że one są lepsze, są równie, e, równie niedobre i równie dramatyczne i zagrażające nie tylko samej, samej Ukrainie. Na koniec powiedz proszę, co wiemy o dzisiejszym uzbrojeniu ukraińskim, liczebności wojsk, jak ono się ma w stosunku do, do tych wojsk rosyjskich, które mogą zaatakować Ukrainę.
No tu znowu <clears throat> wszystko zależy od skali konfliktu, od tego, z jakim konfliktem będziemy mieli do czynienia. Rosjanie są w stanie dominować w powietrzu i mają miażdżącą przewagę, jeśli chodzi o wojska rakietowe i artylerię, i artylerię lufową, co znów skłania niektórych ekspertów do budowania tezy, że mogą wybrać taki charakter starcia bezkon-, bezkontaktowego. Trochę przypominającą uderzenie NATO na Serbię w latach, w latach dziewięćdziesiątych. Choć to też jest kwestionowane z kolei przez, przez innych ekspertów, bo, bo oni uważają z kolei, że to nie da żadnych efektów politycznych Rosji. Sytuacja może wyglądać nieco inaczej na linii rozgraniczenia w Donbasie, bo tu z kolei ukraińscy eksperci mówią, że z, z wojskowego punktu widzenia ta linia frontu jest niekorzystnie przebiega dla Rosji i Rosja może chcieć dokonać pewnych, pewnych korekt. No ale jeśli chodzi o starcie lądowe, to tu w przypadku wojny o relatywnie niedużej skali Ukraina jest przygotowana. W związku z tym tu mamy też do czynienia z, moc, z umocnionymi pozycjami i o pewnej głębokości strategicznej po stronie, po stronie Ukrainy. Natomiast no, generalnie relacja sił jest taka, że Ukraina nie wygra tej wojny z Rosją. Tu, tu co do tego nie ma wątpliwości. Nawet jeśli by przyjąć, a tak się przyjmuje, że Ukraina będzie miała wolę oporu, badania opinii publicznej pokazują, że duża część obywateli Ukrainy mówi o tym, że będzie walczyć, jeśli Rosjanie zaatakują, to przewaga jest po stronie rosyjskiej. Jest oczywiście pytanie o skalę tego uderzenia. Tu trzeba pamiętać, że Rosjanie nie eskalują konfliktu. Oni eskalują konflikt do pewnego stopnia, wysuwają oczekiwania polityczne, jeśli one nie zostaną przyjęte, podnoszą ten poziom eskalacji. Tak robili w dwa tysiące czternastym roku, tak robili w roku dwa tysiące piętnastym i niewykluczone, że jeżeli się zdecydują uderzyć, to to będzie to samo. Jeśli w ogóle będziemy mieli do czynienia z wojną kinetyczną, bo na przykład pojawiły się informacje o zmasowanym ataku w cybersferze, to, to eksperci Microsoftu takie rewelacje niedawno opublikowali.
Tak. Ale to jedno, jedno niestety nie wyklucza drugiego, ale miejmy nadzieję, że nie przekonamy się o tym, jakby taka wojna nazwana kinetyczną, czyli bezpośrednie fizyczne starcie mogłoby wyglądać, że skończy się na straszeniu, blefie i negocjacjach i że reszta świata twardo zachowa się wobec Rosjan. Marek Budzisz, bardzo Ci dziękuję za kolejną wizytę w Układzie Otwartym. Mam nadzieję, że następnym razem, kiedy będziemy rozmawiać, porozmawiamy o tym, jak Putinowi to nie wyszło i jak Ukraina dalej jest, trzyma się w miarę nieźle. Bardzo dziękuję. Marek Budzisz dzisiaj był z nami z Łodzi.
Dziękuję bardzo.